Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedziela, czas wyjątkowy. Idziemy do Jezusa. W ten niedzielny, Panie, dzień, gdy zapraszasz nas, byśmy nieco więcej czasu poświęcili na rozważanie Słowa Bożego, modlitwę, Eucharystię. Czytamy Jana od Krzyża, który mówi o Twojej obecności, o przebywaniu w nas. Być może ten fragment bardzo mocno wiąże się z wczorajszym naszym rozważaniem, to chcemy go dziś zacytować. Bo jest to wielka pociecha, napisał święty Jan od Krzyża, dla duszy wiedzieć, że ta dusza nigdy nie jest bez Boga, choćby była w grzechu śmiertelnym, a tym bardziej, kiedy jest w łasce. Nie pozwól nam, Jezu, o tym zapomnieć, szczególnie wobec sytuacji, w której wielu spośród nas wybiera się do Kościoła na Eucharystię. By te słowa w nas pracowały, przemieniały nas, no i dawały nam zaczerpnąć na tyle dużo miłości, by w ciągu tygodnia tę miłość roznosić wszędzie tam, gdzie nas poślesz. Działaj w nas, Jezu. Gdy był w domu, zapytał ich, o czym to rozprawialiście w drodze. Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Moi drodzy, patrzymy na uczniów, którzy się posprzeczali, jak to jest delikatnie powiedziane. Jeżeli ktoś oglądał już wspominany przez nas film Wybrani, to wie doskonale, że jest tam świetnie pokazany Piotr, który się tłucze, bijąc po gębie. Nie wiem, jak sprzeczanie pomiędzy uczniami wyglądało, ale myślę, że było rzeczywiście pełne emocji i pewne czegoś, co nawet trudno dzisiaj odtworzyć wobec pewnej mentalności i kultury, która obowiązuje w Izraelu. Ale na co chcę zwrócić naszą uwagę? Moi drodzy, w Piśmie Świętym wiele razy jest mowa o tym, że ci, którzy idą za Chrystusem, wcale, ale to wcale nie są tacy dobrzy, nie są tacy poukładani, mają takie sytuacje jak ta.
Sprzeczają się między sobą. Można powiedzieć, że Panie Jezu, mogłeś lepiej wybrać. Ja muszę wam powiedzieć, że ja wiele razy patrząc na swoje życie, na swoje upadki, na swoje często słabe wybory, na to, że wiele razy zawiodłem wiele osób, skrzywdziłem wiele osób, ale nie chciałem tego zrobić. Nie chciałem w żaden sposób nigdy nikomu zadać bólu. Nigdy. A mimo tak i tego postanowienia i tak mi to nie wychodziło. Mimo tego, że postanowiłem, że nie zgrzeszę, wiele razy zgrzeszyłem. Mówiłem sam do siebie: Panie Boże, dlaczego Ty mnie wybrałeś? Ja bym siebie nie wybrał. Kiedy patrzyłem na moją klasę, w której zdobywałem pierwsze wykształcenie, bo mam kilka zawodów wyuczonych i w pierwszym rzędzie jestem kierowcą mechanikiem, to powiem wam, że widziałem tam chłopaków, którzy byli pobożniejsi, którzy byli rozsądniejsi, którzy byli inteligentniejsi. I myślałem sobie, Panie Boże, to oni powinni być na moim miejscu w byciu księdzem, ale to mnie bez żadnej mojej zasługi wybrałeś. Więc odnajduję się na wskroś w tej dzisiejszej Ewangelii. Co nie oznacza, że pozwalam sobie na to, żeby grzeszyć, że ja chcę grzeszyć. Nie. Tym bardziej, że chcę trwać w grzechu. Nie. Ale nie oznacza to wcale, że wychodzi mi wszystko tak, jakbym chciał. Że oznacza to, że nie spóźniam się, że zawsze dotrzymuję słowa i tak dalej, i tak dalej. Pracuję, walczę, zmagam się. I powiem wam, że bardzo w tej dzisiejszej Ewangelii, odnajdując siebie, staram się widzieć siebie też oczami Jezusa. Pomaga mi w tym jedno ze stwierdzeń księdza kardynała Krajewskiego, który mówi: pamiętaj, że Bóg wybrał ciebie, wiedząc, jaki ty jesteś, jaki ty byłeś i nawet wiedząc, jaki ty będziesz. I on zaryzykował. Więc gdziekolwiek jesteś, zawsze pamiętaj, że masz być ustawiony w kierunku do Niego. I tutaj myślę, że może warto dzisiaj dotknąć tematyki dość problematycznej, szczególnie wobec najróżniejszych problemów, które Kościół przeżywa. Mianowicie w Piśmie Świętym, szczególnie w listach świętego Pawła, widzimy problemy, które mają poszczególne gminy chrześcijańskie. Tam są najróżniejsze problemy. Od zdrad, cudzołóstwa, do potem Przecież wiemy, że pierwotny Kościół zastanawia się, co z takimi ludźmi zrobić i co z tego wynika. To jest dłuższa opowieść i dłuższa historia, kiedy historię Kościoła poczytamy. Tam są spory, tam są waśnie, tam jest, ja jestem, pamiętacie, to najbardziej głośne, ja jestem od Pawła, ja od Apollosa. Czy Chrystus jest podzielony? Czy to o to Chrystusowi chodziło? A jednocześnie ci sami ludzie, których Paweł punktuje w wielu miejscach, są przez niego nazwani, uwaga, świętymi. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że musimy wiedzieć, że słowo święty ma różne znaczenia. Święty to jest nie tylko ten, który został wyniesiony do chwały ołtarzy. Błogosławiony też jest świętym, pomimo tego, że zna go może mniejsza społeczność. Stąd mamy tę gradację w wymiarze, jeżeli ta mniejsza społeczność zna jakiegoś człowieka, jest on dla tej społeczności błogosławionym. Jeżeli ta świadomość tego, że tak wiele zrobił on dla innych, jest bardziej znana, bardziej powszechna, Kościół wynosi do chwały ołtarzy, nazywając człowieka świętym. Mówię o ogłoszonych świętych. Ale w Piśmie Świętym święty oznacza tego, który idzie za Jezusem. I stąd, zobaczcie, łatwiej nam zrozumieć kwestię charyzmatów, otwarcia na nie, przyjmowania ich. Wielu mówi, no co ja jestem święty, żeby teraz modlić się o uzdrowienia, czy jestem święty, żeby Bóg do mnie mówił. Tak, jesteś święty, to znaczy jesteś tym, który idzie za Jezusem. Jeżeli oczywiście <laughs> idziesz za Jezusem. Ponieważ prawdopodobnie przeżywasz bardzo podobne sytuacje jak ci, którzy są krytykowani przez świętego Pawła z Tarsu. To ma nie zwalniać cię od pracy nad sobą, to ma wyznaczać kierunek, na którym podążasz, ale jednocześnie ma cię uwrażliwiać, że Bóg jest gotowy działać nawet przez twoją słabość, nie błogosławiąc twojej słabości. Nie mówiąc, no to dobrze, doświadczasz mocy tego działania, ale ty nie musisz robić nic z tym, że w takiej lub takiej dziedzinie jesteś słaby. Ktoś powie, a ma ksiądz jakiś choć jeden fragment Ewangelii na potwierdzenie tego, co ksiądz mówi? Tak. Jest to bardzo często przeoczany fragment Ewangelii przez nas, kiedy Jezus upomina tych, którzy przyszli do Niego i się szczycą, że w Twoje imię, Panie, wyrzucaliśmy złe duchy, mówiliśmy obcymi językami, uzdrawialiśmy. A Jezus mówi, powiem wam, precz odejdźcie, wcale was nie znam. I wielu mówi, to w takim układzie według tego fragmentu lepiej może nie wchodzić w dary duchowe.
To jest bardzo mylne, dlatego że zaprzeczyłoby to całej teologii świętego Pawła i Piotra, którzy mówią o charyzmatach, o darach duchowych, o tym, żeby te dary duchowe poznawać, przyjmować i nimi posługiwać. No więc o co w tym fragmencie chodzi? W tym fragmencie, który już wiele razy słyszeliśmy w naszym życiu, jest mowa o tym, że ci, którzy szli za Jezusem, posługując w Jego imię, jednocześnie, uwaga, trwali w nieprawości. To jest bardzo ważne dla nas. Jezus na to zwraca uwagę. Odejdźcie ode mnie ci, którzy dopuszczacie się nieprawości. Nie nazywa darów duchowych nieprawością, tylko pokazuje, że On jest gotów nawet działać przez człowieka bardzo pogrążonego w grzechach, żeby Jego chwała się objawiała, żeby dzieła wielkie mogły się dziać, ale jednocześnie rozliczy tego człowieka na koniec jego życia. I to jest wielka przestroga dla nas, czyli z jednej strony nie lękanie się tego, żeby na Boże dary się otwierać, a z drugiej strony nieustanna czujność. Panie, ja chcę być w Tobie, ja chcę trwać w stanie łaski uświęcającej. Ja nie chcę zgadzać się na najmniejszy grzech w moim życiu, by nie usprawiedliwiać siebie tym, że trwając w grzechu mogę dokonywać wielkich rzeczy. Tak, możesz dokonywać wielkich rzeczy w imię Jezusa, ale pamiętaj, że Jezus wtedy powie ci te same słowa. Odejdź ode mnie, który dopuszczasz się nieprawości, trwasz w nieprawości. Na cały dzień dzisiejszy, na całą dzisiejszą niedzielę. Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. A w komentarzach wpiszcie, co chcecie. Do jutra.